Ona robi głowę, czyli elle fait la tête, dosłownie ona robi głowę, czyli ona jest obrażona, dąsa się, mm, ma focha. Elle fait la tête, faire la tête, dąsać się, być obrażonym, po prostu niezadowolonym i tak dalej i tak dalej. Z reguły w sposób milczący, nie? Jak ktoś ma focha, to się nie odzywa i jest właśnie taki o, czyli robi głowę. Albo jeszcze inaczej możecie powiedzieć elle boude. Nie wiem, dlaczego mówię elle. Przecież może być każdy inny podmiot. No w każdym razie możecie też użyć czasownika bouder, bouder, czyli dosłownie boczyć się. Nie wiem, czy ktoś to w ogóle jeszcze używa czegoś takiego, ale mówiło się tak za moich czasów. No w każdym razie bouder to znaczy dąsać się, mieć focha, kaprysić. O dzieciach w ogóle bardzo często się mówi, o, il boude, il boude. O, pas possible. No, w każdym razie faire la tête albo bouder. Możecie używać. Ale oczywiście moja rada doskonała, jak zwykle, niezwiązana z językiem, takich ludzi proszę unikać. A, no to przy okazji unikać, éviter quelqu'un, unikać kogoś. Bez przyimka, ale już éviter plus bezokolicznik z przyimkiem de. Dobra, kończę, bo to się nie skończy. Pa, pa, buziaczki.